Witajcie moi drodzy w drugiej części zakupowego odcinka. E, niestety miał być on już w zeszłym tygodniu, zaraz na drugi dzień, ale tutaj Poczta Polska niestety mm, nie wyrobiła się i paczka przyszła dopiero dzisiaj, czyli w poniedziałek. Jedna i druga, i z H i M, i z e, lalką, o której Wam mówiłam, i ze smoczkami. Ale to nie wszystko, bo mm, laleczka, którą Wam zaraz pokażę, będzie na sprzedaż, ponieważ wczoraj, właściwie zupełnie przypadkowo kupiłam lalkę silikonową. Dostałam cynk od znajomej, która ma outlet w Wielkiej Brytanii i, i wysłała mi zdjęcie laleczki, jaką ma, wysłała cenę. Czy chce, czy nie. Jak nie chce, to, to będzie po prostu wystawiać, więc ja napisałam, że tak jak najbardziej, bo cena była moim zdaniem okazyjna, więc laleczkę kupiłam. Pewnie przyjdzie gdzieś za około dwa trzy tygodnie, zobaczymy. No i e, tak jak mówię, tą laleczkę, która przyszła dzisiaj, będzie, ta laleczka będzie na sprzedaż, a tamta, no zobaczymy, czy mi się spodoba, czy nie, bo jeżeli się okaże, że nie, no to po prostu pewnie sprzedam ją za taką samą cenę, jaką ją kupiłam, a od razu mówię, że jest naprawdę atrakcyjna. A teraz pokażę Wam, o, co kupiłam w H and M. To jest tak, taki komplecik dziewczęcy na rozmiar pięćdziesiąt. Bardzo fajny. Już widzę, że super. Zamawiałam sobie i spodnie, i, i jeszcze bluzki i niestety okazało się, że przeceniłam swoją wielkość i kupiłam dwa razy za duże spodnie. No i niestety będę musiała je zwrócić. O, to jest rozmiar pięćdziesiąt. I te dwa kompleciki były bodajże po trzydzieści chyba dziewięć złotych na, na promocji. Więc jak na H and M to jest całkiem przyzwoita cena. Bardziej, że ten materiał, nie wiem czy to widać, on jest no naprawdę fajny, taki, nie wiem czy to jest organiczny? A jest. No to dobrze myślałam, bardzo, bardzo fajna. Czy tutaj widać tą strukturę, coś mi nie chce złapać tej ostrości. A coś tam widać. Fajne, fajne w dotyku bardzo. A drugi komplecik to jest dla juniorka. Zaraz zobaczymy, jak on wygląda.
O, to są takie chmureczki. Rysik w chmurki. Oj, widzę, że jeszcze będzie za duży. Jeszcze będzie sobie, jeszcze będzie musiał sobie troszeczkę poczekać. Niby pięćdziesiąt, ale chociaż, chociaż, no nic, zobaczymy. Wypiorę to i będziemy mierzyć. Że najpierw sprawdzę na lalce. Tak, to jest też organiczna bawełna. Super, bardzo, bardzo miła w dotyku. Juniorek ma taką fajną, mm, ma fajną pościel właśnie w chmurki. Pewnie widzieliście już ją na zdjęciach. Więc ten komplecik będzie jak najbardziej do tego pasował. Dobra, tutaj Wam jeszcze pokażę nowe smoki. I lala silikonowa, która przyjdzie, ma otwartą buzię, więc jej wchodzi cała duża końcówka smoka. Ja teraz zrobiłam mały błąd, chociaż tu mi chyba jeden został z końcówką, bo wszystkie smoczki, które przyszły ostatnio, poobcinałam. Chociaż one są, już tutaj wy-, wygrzebałam. Tu Wam jeszcze pokażę, o właśnie ostatnio robiłam taką koronę, a właściwie kilka koron, bo ich zrobiłam kilka sztuk różnych. To jest coś takiego, czy to dobrze widać. To jest akurat korona zrobiona z, nie z włóczki, tylko z kordonka, więc to jest taki troszkę inny materiał, inaczej się układa, inaczej się to dzierga, inaczej w ogóle mm, on się zachowuje, bo on się tutaj nie rozciąga jak włóczka albo jak bawełna, chociaż bawełna też jest taka nierozciągliwa, ale tutaj w tym przypadku no nie jest to akryl, jest to jakaś inna, jakiś, jakiś inny materiał, który, który jest nierozciągliwy, ale bardzo fajnie wygląda na, na główce lali. A tutaj teraz zaczęłam robić nowy wzór. Wymyśliłam sobie taki o, nowy wzór na zawieszki do smoczków. Zrobiłam tego naprawdę sporo. Więc powiem Wam, że jeśli macie ochotę, to mogę kilka takich odsprzedać. Tutaj mi się zahaczyło i mam też dużo różnych tych zaczepów, bo kiedyś kupiłam chyba sześćdziesiąt w różnych wzorach i kolorach, i plastikowe, i drewniane, i metalowe, więc jest tego, jest tego troszkę. Nie, to jest stary smoczek. <laughs> Czy ja się do nich dogrzebię? A jest. Dobra, znalazłam. Wycięłam co prawda ten moment, w którym szukałam tych smoczków, bo to trwało dobrych kilka minut, żeby odnaleźć coś w tej mojej stercie, ale już Wam pokazuję. Pierwszy smoczek to jest taki marynarski z Rossmanna. One są niedrogie, tam chyba kosztują coś koło czternastu złotych za dwie sztuki, więc to naprawdę cena przyzwoita. Nie wiem, czemu nie chcę złapać.
O jest, no patrzcie. Dobra, to jest coś takiego. I drugi w komplecie był taki. No, bardzo fajnie wygląda w buzi Reborna. Super. Co prawda już końcóweczka jest odcięta, więc nie będzie pasowała do nowej lali. No ale zobaczymy. I od razu Wam powiem, że lalka, którą kupiłam, ma niecałych sześćdziesiąt centymetrów, tam chyba pięćdziesiąt siedem czy pięćdziesiąt osiem. A ma otwarte oczka, otwartą buźkę i jest stuprocentowym chłopakiem, czyli ma wszystkie chłopięce atrybuty <laughs> i jest łysolkiem. No ciekawa jestem, jak będzie wyglądać, ale zobaczymy, jak przyjdzie. Na razie nie wyrokuję. Tak, tutaj jeszcze są takie dwa. Dość znany zestaw, długo się broniłam przed zakupem tych smoczków, bo powiem szczerze, że w ogóle mi się nie podobały. Ten wzór kompletnie mi jakoś nie, nie przypadł do gustu. Ale ostatnio stwierdziłam, właśnie patrząc na, na wasze zdjęcia, waszych lal, że, że całkiem fajnie to wygląda, więc stwierdziłam, że sobie kupię. Aha, mój kot chce wejść, już muszę go wpuścić. A tutaj chcę Wam jeszcze pokazać ciekawostkę, bo przez ostatnie bezsenne noce zrobiłam taki mały szachermacher i tada, Emilka z Łysolka stała się owłosionym blondaskiem. Wszczepiłam jej takie moherkowe blond włoski. Co prawda nie jest to idealne, zresztą tutaj w tym świetle właściwie tego nawet nie widać zbyt dobrze. Podniosę troszeczkę. To są takie kręcone włoski. Blond. Teraz one są troszkę poczochrane spod czapeczki, ale powiem Wam, że mm, wyglądają całkiem fajnie na żywo. Tutaj też rzęski jej zrobiłam, bo ich nie miała wcześniej. Tutaj może za, no, pokręciły się troszkę, bo je dość krótko obcięłam. Mm. I wszczepiałam też po jednym włosku i powiem Wam, że dużo lepiej wszczepia się włoski moherowe niż tak jak wcześniej wszczepiałam Wojtusiowi włoski z alpaki, więc to jest masakra, bo zawsze wchodzi po kilka włosków do jednej dziurki. Nieraz chcę to wyjąć, żeby był jeden, wyciągają się wszystkie, tragicznie się wszczepia, a to po prostu, no powiem Wam, niebo a ziemia. Nie jestem w tym temacie co prawda ekspertem i też nie przycięłam ich zbyt dobrze, bo sama widzę, że to nie jest to, co powinno, ale troszkę dziewczynę odmieniłam, więc też nie mam zamiaru jej sprzedawać, więc jest, jest jaka jest i powiem Wam, że bardzo mi się podoba.
Taka mała zmiana, a myślę, że póki co na plus. Chociaż jako łysalek też mi się podobała, ale ta całkowita łysina mnie troszeczkę jednak drażniła, więc tutaj uznałam, że jednak można by tutaj coś, coś pokombinować, coś zmienić. Co prawda wydaje mi się teraz, że te włoski są jednak za jasne przy jej takiej czerwonej skórce. Mogłyby być ciut ciemniejsze, no ale już trudno, takie są i takie zostaną. A teraz tak na e, szybko otworzymy paczuszkę z laleczką i ze smoczkami, bo właśnie przed chwilką jeszcze dzwonił do mnie pan od e, klimatyzacji, który będzie zakładał nas klimatyzację, że będzie za jakieś piętnaście minut, więc pasuje mi tutaj ogarnąć trochę, bo masakra. A teraz przejdziemy do otwierania paczuszki. Nie będę już dłużej przeciągać. Tutaj jest fajna informacja, że zapakowana pod nadzorem kamer. Nie wiem co prawda, czy słychać ten mój statyw, że ja tutaj się z nim troszkę się o niego tutaj zahaczam. Bo niestety na ostatnim filmie, o właśnie, dość mocno to było słychać. Więc może ja zrobię tak, że otworzę paczkę i dopiero do Was wrócę. O, jak widzicie, pudełko jest już rozpakowane. Z tego co widzę, to tutaj jest laleczka włożona, e, smoczki są włożone do pudełeczka z lalką, więc e, wyciągniemy sobie je ze środka. Tak jak mówiłam, to jest chińska laleczka, więc ona nie jest idealna, ale no, wydaje mi się, że jest całkiem fajna. Jest nowa przede wszystkim, e, więc e, ma pewnie certyfikat, buteleczki, tam wszystkie akcesoria, które są do nich dokładane. Od razu Wam mówię, że kiedyś miałam taką laleczkę z tej serii, mm, tylko że właśnie to samo, tylko że z zamkniętymi oczkami. I powiem Wam, że to była moja ulubiona lalka i żałuję, że ją sprzedałam. Co prawda była chińska, niedroga, ale naprawdę bardzo ją lubiłam. I tak jak yy, mówiłam wcześniej, ta laleczka też będzie na sprzedaż w takim stanie, w jakim jest, czyli nie będziemy jej przebierać ani nic, będzie zapakowana nowiutka. Ja za nią dałam trzysta dwadzieścia złotych, czyli z przesyłką tam wyszło trzysta czterdzieści, no ale wiadomo, jeszcze smoczki brałam, to, to, to się wszystko podzieliło. Ale yy, odsprzedam ją za trzysta i do tego jeszcze dołożę cały ten zestaw ubranek, taki, który pokazywałam na, albo na poprzednim, albo na jednym z poprzednich filmów, gdzie yy, były ubranka za czterdzieści złotych, bo one są właśnie dobre na tą lalę. No to co, otwieramy i zobaczymy, jak ona wygląda. Tu Nosia przyszła do nas cień porobić. Już widzę, że się zabrała za kartonik, bo to coś nowego. To trzeba sobie koniecznie ugryźć, powąchać, sprawdzić, czy da się zjeść. Nusia, nie wolno.
Nuśka. Nuśka wchodzi, chodzi w szelkach, bo była przed chwilą na spacerku. Aha, już trzeba się pobawić. No pocykaj sobie, pocykaj. Nusieńka. Pierwsze smoczki to są takie. No zgłupiałaś, Nusia, to nie jest do jedzenia. Nusiaku. Tak, to są takie smoczki z, podobne troszkę do Bibsa, aczkolwiek tutaj mają inne te tarczki. Mają tutaj na jednym jest taki jakiś, właściwie nie wiem, czy to jest sarenka, czy jakiś piesek, ale chyba sarenka, a na drugim ptaszki. I wczoraj się rozpędziłam i razem z tą lalą silikonową zamówiłam drugi taki sam zestaw. Tu się masz, Nusia, baw się teraz tym. Tak, drugie smoki to są takie z firmy Mam. No, powiem Wam, że całkiem fajne, zgrabnie wyglądają. Zobaczymy, co młody na nie powie, bo jak na razie żadne się nie przyjęły. Tutaj już widzę, że te przyszły złe, bo zamawiałam zielony chyba i niebieski, w każdym razie tą wersję chłopięcą, a przyszły, przyszedł różowy i fioletowy. No ale trudno, najwyżej zamówię drugi raz, bo nie chce mi się już tego zwracać. A te się pewnie przydadzą do laleczek. Nuśka, nie wolno. O, i tutaj mamy jeszcze taki zestawik. Co prawda tutaj tego dobrze nie widać. Są chyba przez pomyłkę na odwrót włożone. Kupiłam sześć osiemnaście miesięcy, bo była dobra cena, więc one będą pewnie dla Lalusi. Więc widać, że to jest tutaj, te końcóweczki są dla dużego dzidziusia. Ale myślę, że dla nowego chłopca, który przyjdzie, dla nowej laleczki będą, będą dobre, a jak nie będą wystarczające, to po prostu się to przytnie albo po prostu obetnie i będą dla Wojtusia. No i cóż, teraz zaczniemy od pokazywania lali. Może pokażę, co przyszło w zestawie z nią. W zestawie z lalusią przyszedł taki różowy grzebyczek z tej samej firmy, z której jest laleczka. Do tego jest różowa butelka. O, taki kocyk, czy to taki właściwie przewijak. Taka mata. I do tego jest certyfikat. Tutaj sobie można uzupełnić dane. No i teraz pokażę Wam lalusię. Lalusia jest, o, jak widzicie, zapakowana. Tutaj smok jest włożony do niej. Tutaj dodam do niej jeszcze jakieś dwa albo trzy smoczusie do zestawu, więc będzie tego troszkę więcej na początek. No, a tutaj ma włoski. Może ściągnę na chwilę tą siateczkę, żeby zobaczyć, jakie ona ma te włoski.
O, powiem Wam, że jestem zdziwiona, bo ostatnia lala, którą miałam z tej firmy, miała takimi dość dużymi kępkami te włosy wszczepione, a ta ma takimi, no, zdecydowanie mniejszymi. Myślę, że jak się to fajnie ułoży, może to naprawdę fajnie wyglądać. No całkiem inaczej jest. Mm, inaczej jest troszeczkę zrobiona niż tamta, którą miałam. Chociaż to niby jest ta sama wersja, tylko z otwartymi oczkami, ale widać, że nieco się różni. No ładna jest. Chociaż te lale mają to do siebie, że im się chyba główka nie obraca. Tak, bo one są, o, to jest taki silikonowy winyl. Niestety tutaj ten korpusik to tutaj nie jest śliski i ta główka niestety nie jest w stanie się obracać. Ale na wprost też wygląda cudnie. To jak widzicie, łapuszki ma zaklejone. Może nie będę ich odklejać. Niech one sobie będą takie jak, jak nowe. I ma cały zestaw ubranek. Skarpetusie. Tutaj też nóżki chyba ma zawinięte, bo czuję pod skarpetkami, że są dość twarde te nózie. Tak, też są stópki zabezpieczone. No, całkiem, całkiem, całkiem jest fajna dziewczyna. Może dam tak o bardziej do światła, żeby było lepiej widać. Ładna laleczka, bardzo ładna, ze smoczusiem. Ma tutaj magnesik. Zaraz zobaczymy, któryś z moich smoczków. Mi się wydaje, że to jest ten sam biegun, ale nie jestem pewna. O, tutaj wylosował mi się taki smoczek, więc pewnie pojedzie razem z nią do domku. O, już czuję, że to jest inny biegun smoczka, bo się od, odciąga, ale to nic. Smoczki, które będą dołożone do tej lali, po prostu przełożę ten magnesik na drugą stronę, więc nie musicie się martwić, że ktoś kupi i będzie ten magnesik źle przyczepiony. I póki co zostawiam Was z tą lalusią do następnego filmu. Pewnie to będzie film, w którym pokażę Wam nową laleczkę, która przyszła, a tą laleczkę myślę, że jeszcze dzisiaj, jak dzisiaj nie zdążę, to jutro wystawię na Allegro i na O L X. No i cóż, i to wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!